No hej, cześć, siemanko, z tej strony Paweł i dzisiaj na kanale Stacja-PeCeT złożymy mój nowy komputer. Gorąco zachęcam do polubienia tego materiału oraz do zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z moim zajebistym contentem. Lecimy z materiałem. Dobra, zacznijmy sobie od włożenia procesora Ryzen 5 2600X. No i procesor mamy już włożony. Teraz możemy włożyć sobie nogę do chłodzenia, czyli podstawę. Trzeba to zrobić w ten sposób, że podnosimy płytę, cyk, przekładamy, odkładamy. No i dobra, mamy. Teraz pasta, oby mi pasty starczyło, bo to jest moja stara pasta i może być problem, żeby starczyło mi jej. Myślę, że tyle tej pasty wystarczy. Na pewno będzie jej za dużo. O wiele za dużo. Teraz ląduje chłodzenie. Wezmę śrubokręt i zacznę przyłapywać śrubki. Dobra, teraz możemy sobie władować ramy. Mam tutaj dwa HyperXy. No niestety dwa inne, ale nie mogłem znaleźć drugiego takiego samego. Dobra, pamięć i RAM zaaplikowane. No to zasilacz mam już w komputerze wkręcony, więc możemy zabierać się do wkładania płyty w obudowę. Na blat tutaj ląduje obudowa. Dobra, wentylatory mamy wkręcone 3 sztuki. Są to wentylatory Iceworm Prism 4RS ARGB z AliExpress za 4 zł sztuka. Naprawdę fajne wentylatory. Tylko będzie u mnie taki problem, że nie mam jak na razie jak tego ARGB podłączyć, więc u mnie one nie będą świecić. Jak już wcześniej wspominałem, zasilacz mam wkręcony. Kable mam wyprowadzone. Tutaj mamy kable SATA do dysku jeszcze. Sobie je odłożę.
Zapalę światło z telefonu. No okej, można chyba wkładać płytę. Można wkręcać śrubki. Taki zestaw mamy.
5 minutes later.
Teraz sobie możemy podłączyć kabelki. Tutaj mamy mojego RX 580. Trzeba go wsadzić na styk. On praktycznie wchodzi do tej obudowy. Tak delikatnie nie mogę wsadzić swojej karty do płyty. No ale z tego co widzę, to dlatego, że muszę wyłamać kolejnego śledzia. Teraz już powinno być bezproblemowo. Ja pierdolę, jeszcze niżej karta będzie teraz osadzona. No teraz wchodzi. Trzeba ją przykręcić. Trzeba podłączyć jeszcze zasilanie do niej, więc to schowamy. Pyk. I wleciało samo to. Jeszcze w sumie zostaną nam dyski, komputer mamy skończony. Moi widzowie, komputer został dokończony poza kamerą. Tak to się ładnie prezentuje.
Film był tylko z budowy komputera, jeśli chcecie zobaczyć testy w grach, to zapraszam Was do filmu, który pojawi się już niebawem. Przetestujemy sobie kilka gierek. Weźcie, możecie w komentarzu napisać 5 gierek, które postaram się dla Was na tym sprawdzić. Podsumujemy sobie jeszcze w następnym filmie, ile to wszystko kosztowało. No i co, no trzymajcie się. Cześć.